Halo, halo, dzień dobry, witamy was na kolejnym odcinku na kanale Jaworscy Gotują. Dzisiaj Jaworscy nie gotują, tylko testują, a mianowicie
Będziemy testować gadżety z TK Maxa. Są to takie chyba premium gadżety, tak można to nazwać.
były drogie.
Tak.
Drogie gadżety, takie nazwijmy. Jak coś jest drogie, to musi działać. Wiecie, jak coś jest tanie i nie działa, to przymykamy na to oko, bo to jest tanie, to jest jakiś zamiennik czegoś dobrego i tak dalej. Natomiast tutaj lecimy grubo, będę grubo negował dzisiejsze gadżety, bo są to drogie gadżety, które powinny po prostu działać idealnie. Powinny chodzić jak maszyna na fabryce Ferrari.
Znaczy i tak w TK Maxie one są tańsze niż w oryginalnych sklepach, ale mimo wszystko można nazwać, że są drogie, no bo za wszystko zapłaciłam dzisiaj 250 zł.
Ile gadżetów?
8.
To dużo. Także powinny wszystkie działać, powinny po prostu... Powinno się okazać, że my po tym odcinku to możemy tak zrobić, o, tak?
Nic nie musimy robić. Tak, i gadżety same będą robić.
Tak, i nas nie ma. I gadżety same za nas będą gotować. Tak powinno być. Czy tak będzie? Przekonajmy się.
Ja idę po pierwszy gadżet.
A wy w tym czasie koniecznie zejdźcie na dół, zasubskrybować ten kanał. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej gadżeciorów. A Ola idzie z ananasem. Czy to jest wyciskarka do ananasa?
Jest to wyciskarka do ananasa?
No w sensie, że wkładasz, rozkrajasz i ci się on rozpada jakoś?
Chyba tak. Ten gadżet kosztował 19 zł, więc nie jest aż tak źle.
No to nie jest tak źle. Okej, no to on nie jest aż tak premium. Przynajmniej ceną.
Zobaczymy, czy będzie premium jakość. Próbuję rozkminić, jak to działa.
A mogę ja na chłopski rozum, a najwyżej mnie poprawisz? Masz to i masz to, czyli to wyciągasz.
Nie, nie wyciągasz właśnie. Ja już rozkminiłam. Musimy wziąć deskę i nóż.
A to nie powinno być tak, że po prostu odrywamy tą główkę i to wkręcamy?
No nie, no bo to jest twarde, musi być w środek. Odkręcić.
No tak, ale jak oderwiesz to, to to wkładasz tu.
No to musi być miękkie, Paweł.
No to jaki jest sens tego gadżetu?
Daj mi deskę, to ci pokażę, no.
Dobrze, daję ci deskę i pokażesz.
Kij z tą deską, tu już pokroiłam.
No dobra.
Teraz to zrób. I będzie taki długi!
<laughs> Zajebiste!
Tylko trochę trzeba się namęczyć, ale i tak przy ananasie trzeba się namęczyć, żeby go obrać.
Ogólnie tak.
Ale dobrze, przynajmniej ćwiczysz mięśnie.
No, ćwiczysz przy tym.
No.
Ale zajebiste.
No.
<laughs> Kozackie.
I teraz ściągasz to.
I ściągasz ananasa.
I ściągasz ananasa.
Generalnie w środku nie zostało go za wiele. Jedyne co to dolne wieczko zostało. Ale tak, to tu się za dużo ananasa nie zmarnowało. Zarobisty gadżet.
Zajebiste!
To co, test smaku?
Ja nie lubię ananasa, wiesz o tym. I to jest łatwe do zjedzenia, a nawet łatwe do pokrojenia. Jak chcesz pokroić ananasa, kroisz sobie go na części i masz kawałeczki ananasa. Zajebisty gadżet.
Bardzo dobry gadżet.
Warty 19 zł, na pewno.
Jak nic, dałbym nawet za niego 40 zł.
No.
Będę jadł ananasa teraz częściej. Dawaj kolejne. Aha.
Mamy lody.
Mamy lodziki.
I mamy Łyżko słomkę.
Okej. 30 zł, dużo.
Ale masz dużo słomek.
Łyżko słomek. Dobra, zobaczmy, z czym to się je. Znaczy z lodami się to je, ale jak to się je?
Tak, tylko że ja zapomniałam, że te lody powinnam wyciągnąć i włożyłam je do zamrażarki. Więc możemy jedynie tak zrobić, że zrobimy sobie milkshake'a z tego teraz.
No to róbmy.
No super. Super milkshake.
Daj jeszcze trochę mleka. Teraz będzie milkshake.
Teraz jest bardziej milk, ale niech będzie. Masz sobie łyżko słomkę i sobie z niej pijesz. Ale jak już ci zostaną lody na końcu, to sobie je jesz. Albo na odwrót, jak masz na przykład lody i je jesz i zostanie ci na przykład, roztopią się i zostanie ci na końcu milkshake taki, to sobie go pijesz.
Dobra, tylko teraz tak, zastanówmy się nad jedną rzeczą.
No.
Jaka jest praktyczność tej łyżki? Bo moim zdaniem ta łyżka jest useless, jest niepraktyczna, nieporęczna. Ciężko się z niej je, bo masz dziurkę i wygiętą łyżkę tak dziwnie.
No ale jak masz milkshake'a, takiego super milkshake'a z bitą śmietaną i on jest taki gęsty, to zobacz.
O, zimne!
Nie no, uważam, że przesadzasz, zobacz, fajnie się z tego je.
Tylko pamiętaj, że płacisz 30 zł, żeby to ci zastąpiło łyżkę i słomkę.
A po co używać łyżkę i słomkę, jak możesz użyć...
Ja uważam, że lepiej użyć łyżkę i ewentualnie słomkę, albo słomkę i ewentualnie łyżkę. Useless to jest totalnie.
Nie, dla mnie to jest super.
Bo jest niepraktyczna łyżka, a słomka? No jak słomka, nie?
Fajna słomka. I mi się podoba ten gadżet.
Nie, no to ja nie jestem fanem. Ja uważam, że szkoda strzępić ryja, skoro masz łyżkę i słomkę w domu. Nie, tak całkowicie poważnie. Uważam, że dużo lepiej mieć słomkę w domu i łyżkę.
Teraz mamy słomko łyżki, ich nie wyrzucamy.
Dobrze, mamy słomkę łyżki, wy ich nie kupujcie. Bez sensu wydane pieniądze.
Nie, bo lepiej wydać 30 zł na gadżet, który rozbija, a nie rozbija jajek.
Oczywiście, że tak! A kupiłaś taki nowy?
Nie.
Dalej nie mamy, widzowie, gadżetu na jajka, ona dalej nie kupiła, a obiecała. Dawaj kolejny gadżet!
Wyciągaj jajka.
Kupiłeś gadżet do jajek?
Ale nie do taki jak ty myślisz. Kupiłam microwave egg cooker. W mikrofali możesz sobie zrobić jajka.
Testowaliśmy już te wszystkie atałataństwa, 19 zł, dobra, chociaż nie dawaj, to tak kroci.
Ale to jest do mikrofali. Nie mieliśmy do mikrofali.
Okej.
Patrz, otwierasz to sobie, wlewasz tu jajko.
Jajko w plastiku.
Jajko. O, jest non-stick, czyli się nie przykleja. Jest BPA free, jest dishwasher safe i microwave safe.
Ale jest plastik, fantastic.
No i rozwaliłeś żółtko.
Bo nie mam maszynki mojej.
Ta twoja maszynka jest tak do dupy, Paweł.
No bo masz mi kupić nową, lepszą.
Teraz zamykamy to i nie wiem na ile wstawiamy do mikrofali. Jak myślisz, na ile?
Minutę, dwie pierdyknij.
O! Strzela coś.
Może to plastik?
Nie, jajko strzela. Słyszysz jak popcorn?
Trochę tak, no, bo słychać. Strzeliło jak popcorn, serio.
A, poparzyło mnie, ale się zrobiło. Patrz.
40 sekund to się robiło koło. Ty, no zrobiło się.
Sprawdźmy, czy jest non-stick. No, jest stick. No dobra, nie przykleiło się jakoś mocno. Trochę się przykleiło, ale nie mocno.
Ale daję plastikiem.
Ej, no, jest to zrobione jajko.
30 sekund. Dla mnie jest to nieprawdopodobny proces w ogóle, który zaszedł w tej mikrofalówce, nie?
No. Ej, ale jakby, no serio to się zrobiło.
Ale posmakujmy je. Czy ono jest zjadliwe w ogóle?
Jajko jak jajko.
Ty, no i muszę oddać, że nawet nie wali plastikiem, widzowie. Bo jak mieliśmy te wszystkie takie pokrywki na jajka, gumowe rzeczy, to to tak dawało potem plastikiem albo gumą, a to nie daje plastikiem.
No właśnie. Albo gumowe rzeczy bardziej. No.
O dziwo.
Pomyśl sobie, można tutaj wlać jajko, takie rozbełtane, do tego dołożyć sobie szyneczkę, pomidorka i tak dalej i zrobić sobie omlecik taki mały.
W 30 sekund. Nie no, to jajko jest zjadliwe, jest git.
Dobry gadżet. Dobry, dobry?
Dobry, zwracam honor.
Dobry! Ej, jak na razie są git gadżety. Teraz mam taki gadżet typowo dla nas. Z czym mamy największy problem, jak próbujemy odwzorować przepisy ze Stanów?
Z proporcjami.
Bo tam jest na przykład one cup, w sensie jeden kubek i tak dalej, nie?
Albo a w OS-ach jest. I co?
Mam miarki, to jest jeden cup.
Ale zarąbiste.
Zarąbiste, nie? Tu jest pół cupa i tu jest 1/3.
Czyli szklanki. Czyli to jest jakby miarka, która ci oddaje...
Tak, no tak, tak.
Okej, szklankę, pół szklanki, 1/3 szklanki.
Tak. Bo my mamy, wiecie widzowie, takie szklanki, które są wielkie. Zresztą jeżeli subskrybujecie kanał, to wiecie, że zawsze mamy z tym problem. To jest coś, co my na pewno będziemy używać, bo brakuje nam tego po prostu.
Ty widziałeś, ile to kosztowało?
50 zł.
50 zł, dużo.
Tutaj mam miarkę, taką w kubku i możemy odmierzyć 250 ml tutaj.
No sprawdźmy, dobra, czyli dajemy tak, 250 ml tu.
Żeby sprawdzić.
A gdzie jest 250 ml?
No jeszcze trochę. No dobra, stop, stop, za dużo. Teraz muszę odpić.
Czemu?
No za dużo jest. Teraz jest za mało. No nie odpluwaj! Wydaje mi się, że teraz jest git.
No dobra, i to ma się zmieścić tu, tak?
Niby tak.
Może być tak, że jest 250 ml, bo tutaj mieliśmy tak na oko te 250, nie?
Tak.
No dobra. I teraz dla porównania patrzcie, jak macie taką szklankę typową z Ikei
Szklankę.
i macie w przepisie odmierzyć szklankę, to patrzcie to.
Ta szklanka ma około 500 ml.
A teraz taki kubek, też typowy z Ikei.
I też jest mniej.
No on ma z 300, 330.
No, więc to jest super, bo często nam tego brakuje.
Spoko. Jedna szklanka i fajne jest to, bierzesz sobie mąkę na przykład tylko pyk, nakładasz i do widzenia.
Tak. Tak, albo na przykład potrzebujesz pół szklanki cukru na przykład, wkładasz to w cukier. I jakby zajebiste.
Spoko.
Mega spoko.
Awokado?
Awokado. Co prawda my nie jadamy, ale ja stwierdziłam, że wezmę ten gadżet.
Mamy awokado i mamy takie i co ja...
Poczekaj, nie, nie, nie! To jest gadżet do wszystkiego. Do krojenia, do wyciągania pestki, do wyciągania wnętrza, do wszystkiego.
Okej.
Tym masz pokroić.
Czy to jest tempeh?
No ale awokado jest miękkie przecież. No i tak musisz obkroić wokół. No bo tam jest pestka w środku, nie?
No dobra, pokrojone.
No masz. Teraz na pół.
No.
No pestkę wyciągasz tym.
No.
I wychodzi. O! I teraz tak, możesz tym wygrebać sobie, albo możesz tym zrobić. I od razu pokroić. Patrz. Oj, to, kurde, to awokado odeszło. Ale jakby nie odeszło, to nie chce się pokroić. No, pokroiło się, no. Tylko...
Ten gadżet powinien testować ktoś, kto je awokado. My totalnie nie jadamy awokado.
Tak, no.
Ja widzę trzeci raz w życiu rozkrojone awokado.
Ale nie, no nie. Nie powinno odpaść tak awokado od tego. Zwykle jest ciężko, żeby to ten...
Ale zobacz, ono się w ogóle tu nie trzyma.
No, tak, no właśnie, no.
Widzisz? Ono odpada samo.
Poczekajcie, widzowie. Oprócz tego, że to można tak sobie pokroić, to... Weź miskę, kochanie.
No dobra.
Wkładasz to tutaj. Ale kroić kroi, tak? Kroić.
Kroić kroi jakoś, no.
Tym możesz rozgnieść jeszcze awokado, żeby zrobić sobie z tego pastę.
Ja bym to widelcem zrobił lepiej niż tym. To musiał przetestować ktoś, kto jada awokado i zna się na awokado. Tak szczerze.
Tak, i wie, jak używać awokado, no.
Wie, jak używać awokado. Dla mnie, jako osoba, która trzeci raz w życiu rozkroiła awokado, może czwarty, to to jest useless.
No nie useless, no bo jakby jeżeli ktoś...
No ja wolę sobie to zrobić nożem i widelcem.
No dobra, ale jeżeli ktoś jada awokado, to jest to przydatny gadżet.
Tak, dlatego znak zapytania zostawiamy pod tym. Tego nie jesteśmy w stanie ocenić. Konkretny gadżet.
Tak.
To było drogie.
No właśnie nie aż tak chyba.
A, 59 zł.
59 zł.
Ej, to nie jest źle.
Nie jest źle.
Patrząc na wielkość przynajmniej.
No. To było w dwóch wariantach. Było albo takie właśnie z pudełkiem, albo takie ręczne po prostu.
Okej, wziąłeś z pudełkiem, żeby było ciekawiej, dobra.
Tak.
Co jest? Ciekawe.
Jest to fajne, bo to jest takie mega stabilne.
No tak, jest konkret.
Patrz, co tu się dzieje. Masz wyciągane te wkładki. Możesz sobie włożyć mniejszą tarkę, tak.
A, i tu masz zapasowe sobie, masz schowek.
Mniejsza tarka. Tutaj masz na przykład do ogórków, jak chcesz sobie mizerię zrobić i tak dalej. Zajebista opcja, mega spoko.
No, w ogóle fajne, że jest tyle tarek. A wiesz, do czego to jest?
No, teraz tak. Do przytrzymania.
Tak, patrz, wbijasz, to ma kolce specjalnie.
No.
Wbijasz tu sobie na przykład ser, cyk.
No nie, to jest jakieś mniejsze.
Albo jak jest owoc.
No.
Widać, że to w ogóle ma tutaj płozy jakby do tego.
Tak. Tak, no.
Widzicie, o co chodzi? Że to ma płozy i to idealnie jeździ.
Ale tutaj na przykład trzecie sobie ser.
No jest łatwo, nie?
I masz w pudełku też. My mamy w ogóle kilka takich gadżetów, ale to jest spoko, bo to jest mega uniwersalne.
Ten jest chyba najlepszy.
No, spoko, fajne, nie?
No tu raczej nie ma co sprawdzać. Pytanie, jak długoterminowo noże i tak dalej, nie? No ale tego już nie przetestujemy tutaj. Fajny gadżet, będziemy z niego korzystać. Bo jest mega, faktycznie, normalnie sobie przytrzymujesz, no i jest kurde klasa.
Jest taki stabilny, no. No.
A do czego to jest? Też do pokrojenia czegoś.
No pewnie tak.
Pokrojenia czegoś w paski.
Do ziemniaków na przykład.
Aha. Tak.
No. Ej, zajebisty gadżet, mi się mega podoba.
Spoko, będziemy korzystać.
No, na pewno.
No, powiem ci, że dzisiejsze gadżety, oprócz tych słomko łyżek, fajne.
Się przyczepiłeś do nich. Teraz mam gadżet, który widziałeś ty na jakimś odcinku chyba u Wersow, czy coś i mówiłeś, że musimy to kupić.
Przesiewaczka.
A, no, faktycznie widziałem. Nie pamiętam u kogo, ale tak jest. Widzowie, mnie po prostu strzela, jak macie na przykład przesiej mąkę albo przesiej cukier puder. Nie lubię tego robić. A to robi za ciebie robotę.
No.
Zobaczmy.
I jeszcze tutaj masz gramatury, nie? Dotąd jest 250 gram. Do tego niżej, tak, do tego niżej jest 125, więc też jakby odmierza.
Do tego pierścienia. Spoko. No i ładnie przesiewa.
No. Zajebiste.
No jest klasa. Fajne. Będziemy korzystać z tego.
Na pewno. Teraz mam Vacuum Pump Stopper. 24 zł. Jest to taki jakby wysysacz powietrza z butelki wina.
Ale z czego?
Ej, jestem ciekawa, jakby może nie do wina, ale użyjmy to na przykład do butelki wody.
Daj butelkę wody, no.
Chodzi o wino, żeby się wino nie zestarzało.
Ciekawe. No dobra, wypiliśmy trochę.
Nie wiem, czy to tak da radę tutaj. Ej, wciąga!
Wciąga!
No tylko tutaj też nie wciągnie mocno, no bo to też nie jest do wymiarów jakby butelki tej stworzone, ale...
No nie, bo nie ma. No to jest ewidentnie do wina. Macie tu nawet jakby korek od wina w środku.
Tak, i wtedy to po prostu zasysasz i to wydaje mi się, że się tak zamyka i dopóki nie chcesz tego otworzyć, to to tak stoi po prostu.
I dzięki temu wino się nie starzeje, bo nie ma powietrza w środku.
Tak. Przyda się.
Bardzo mądry gadżet.
Nie będziemy teraz otwierać wina. Chyba mam otwarte.
Ja nic nie wiem na ten temat.
Ale to jest takie odkręcone, to nie wiem, jakieś tam... Jak dziewczyną nie były, to kupiłam. Dobra, i pokaż. I trzyma się.
Trzyma się, no.
No.
Zassało się.
Zassało się. Ej, super.
Z pompki na pompkę idzie coraz ciężej.
No.
Wysysasz powietrze i ten. Spoko.
No.
Fajne. Jak ktoś jest winomaniakiem, to spoko.
No i to wszystko. Co myślisz o tych gadżetach?
Nie było żadnej takiej abstrakcji, która by była mocno absurdalna. Były git.
No bo też takich nie było. Wydaje mi się, że oni mają bardziej posortowane to wszystko.
No mają posortowane, jak już są droższe, to są posortowane, nie? Nie ma tałatajstw.
Ale często też jest tak, że tam się zmienia asortyment, więc może będzie w przyszłości jeszcze jakiś odcinek z tych gadżetów z tego sklepu.
Dokładnie tak. Także subskrybujcie kanał, zostawiajcie lajka i dajcie znać w komentarzu, czy któryś z tych gadżetów używaliście, bądź was przekona i będziecie używać. Trzymajcie się, papa.
Pa, pa!
Cześć.